Check, check it out. Check it out, yo.
Siemanko, tutaj e, Wini z Wini T V, Blau punkt T V, skurwysynu Blau punkt T V albo Blau T V.
Blau punkt T V up in this bitch. Live. Live and direct from Szczecin. From Szczecin, you know what I'm saying?
Prosto ze Szczecina. Mamy dzisiaj e, wywiad z Fusznikiem. E, Fusznik, kurwa, z twoją płytę ostatnio e, właściwie nie słyszałem jej, bo powiedziałeś, że będzie mądra i inteligentna. Ja lubię tylko głupie rzeczy, więc od razu zniechęciłeś mnie do swojego materiału. Czy, e, czy możemy liczyć na to, że następna płyta będzie głupia i pojebana?
Shit happens, man. E, następna płyta, stary, będzie transgalaktycznym skurwysyństwem, wiesz co chodzi? To będzie to, to będzie to, na co liczysz, to jest to, na co liczyć mogą i powinni nasi wszyscy fani, wiesz co chodzi?
Rozumiem. <laughs>
Stąd aż na wschód e, od Rio Grande, wiesz co chodzi?
Do Edenu.
Bang.
Dobra, a w ogóle ten, no to tyle, no to chyba co, kończymy, <laughs> kurwa.
Trzymajcie się, gramy.
No, słuchaj, co, nagrywasz w ogóle ten kawałki, cały czas tam zbierasz jakieś, kurwa, numery, czy ten, czy bardziej tour, czy jak tam w ogóle u ciebie ostatnio ze studiem?
Ale dużo gram koncertów i mało jestem w studiu. Piszę poezję na kartkach takie i robię z nich samoloty, stary, i puszczam je w przestrzeń.
Mhm.
E, robota jest, no, jest napierdalanie, no. Tak jakoś jest, że gram przeróżne i bardzo różnorakie imprezy. Dzisiaj tutaj gram w jakiejś stodolni, spółdzielni.
A byłeś tutaj już w ogóle?
Byłem, a jak to się nazywało, Wigwam albo jakoś Wasabi, no to wtedy właśnie to byłem.
Wasabi to się nazywało. A teraz jak to się nazywa? Pelo?
Jakoś tam, kurwa, kara, no, bang.
K cztery teraz to się nazywa, klub K cztery. Fajny klub, spoko, taki typowo undergroundowy, zajebisty klub w Szczecinie.
No, fajnie, przyjemna atmosfera.
No właśnie, słuchaj, a ten, e, powiedz mi, bo wiesz co, kurde, e, wszyscy już e, trochę teraz tak e, oldschoolowi e, raperzy e, dobijają do e, czterdziestki w Polsce e, i e, zaczynają zaszywać dupska, zaszywać w ogóle się i troszeczkę się luzować z rock'n'rollowym trybem życia. Jak to wygląda u ciebie?
Znaczy, kurwa, nie wiem, stary, co rozumiesz przez tryb życia, nie? Dla mnie w ogóle nie ma czegoś takiego jak tryb życia, nie? Ja żyję, kurwa, no i chuj, nie będę się zaszywał ani robił takich rzeczy, po prostu to jest moje życie, nie? That's my shit, that's my story. W związku z tym e,
Rozumiem, czyli nie ma żadnej jakichś, kurwa, pojebanych postanowień ze sportem, kurwa, i w ogóle tam takich rzeczy.
nie mam tak, nie mam, nie mam takich przemyśleń. Znaczy staram się, żeby było jak najlepiej, ale jednocześnie czasem wychodzi mi jak najgorzej, ale to jest właśnie życie, nie? That's...
Ale bardziej teraz, kurna, złoty środek yy, wyznajesz, czy odkrętkę ekstremalną yy, nigdy nie gasnącą?
Różnie, zależy w jaki dzień tygodnia, wiesz co nie?
Okej, spoko. No bo widzisz, kurwa, ja jednak teraz ten, tak, to jest, kurwa, taka pojebana rzecz, że kluczyków się nie wkłada do stacyjki, tylko są luzem.
Ty jakieś kluczyki znalazłem, są twoje? Depczę po nich, myślę, co to jest, kurwa?
Tak, była taka...
Wdepłem w sofę, kurwa.
Była taka reklama, widziałeś, kurwa, że y, kluczyki musisz mieć gdzieś, mieć gdzieś, to była totalnie beznadziejna reklama, kurwa, lepsza stacyjka w samochodzie niż, kurwa, jakiś durny przycisk, kurwa, start, który, kurwa, potem nie wiesz, gdzie kluczyki schować.
No tak, kurwa, nie wiem, stary. Nie wiem, stary, ja, ja żeby wyjść z auta, muszę otworzyć okno i otworzyć co od zewnątrz, <laughs> kurwa, wiesz co chodzi.
No.
No czaję.
Więc nie jestem na etapie guzików.
Słuchaj, taki teraz temat bieżący, kurwa, e, na kogo głosowałeś? Na Trumpa czy na Hillary?
Um, kurwa, w zasadzie to byłem na basenie, wiesz co chodzi?
Odpuściłeś sobie głosowanie w tym roku?
Tak, tak, tak. Ale generalnie przewidziałem to.
Tak?
Tak.
Kurwa, e, Max Kolonko też to przewidział.
Tak?
<laughs> Tak.
No widzisz, jedno coś nas łączy.
I wszyscy, i wszyscy ci, co lubią mieć oryginalne zdanie.
No to, to nie jest w ogóle oryginalne, no to jest prawo serii, nie?
A prawo jakiej serii?
No, że kurwa, jak coś może się wydarzyć, po prostu to się wydarza, kurwa, jak u Hitchcocka, jak wisi strzelba, kurwa, na ścianie, to wypali w ostatnim akcie i wypala bang. Na tym to polega, kurwa, stary. To są scenariusze stare jak świat, dla mnie to nie jest nic nowego, więc ja nie jestem zdziwiony tym, że jest Brexit, Andrzej Duda i, kurwa, ten koleś w Ameryce, nie? Mnie to w ogóle nie dziwi, po prostu strzelby wiszą na ścianach.
Mhm. Ale w ogóle masz jakieś tam przemyślenia na ten temat, że e, kurwa...
Ale nie gadajmy o polityce, stary, wiesz co chodzi.
Ale właśnie, kurwa, to jest też ciekawe.
Ja zaraz gram koncert.
Dobra, jebać politykę, kurwa. E, o Bogu, kurwa, dawaj jakąś ten... E, tak.
O Bogu, to jeszcze nie ten etap, stary, nie piłem wódki tyle.
Nie? No właśnie, kurwa.
<laughs>
Ja lubię politykę i Boga ostatnio.
No, mieliśmy raz taką akcję, żeśmy w ogóle, kurwa, przychodzi po nas ochroniarz, łomocze w drzwi, że mam być cicho i stary, otwieram, zanim on zało- w ogóle załomotał, nie, to drzwi się otwarły, stary, został złapany, załachmany, przytwierdzony do ściany, kurwa, sześć ryjów przed nim stoi i pyta go, wierzysz w Boga?
Mhm.
<laughs> To nie ten etap, jesteśmy...
No i co, i wierzył, czy nie?
Ja ściągnąłem tylko trzy buchy, przyjechałem tutaj pociągiem, wiesz co, jestem tylko skromnym wędrowcem i chcę dać ludziom miłość dzisiaj w Szczecinie.
Mhm. Po prostu.
Po prostu.
Ale fizyczną, czy taką e, metaforyczną?
Just like that. Energia jest materią, materia jest energią.
Rozumiem, czyli e, będziesz e, materializował energię.
Może tak się zdarzyć.
Okej.
<laughs> Przemienimy dzisiaj rymy w kurwa czyny.
No i, i dobrze. Kurwa, słuchaj, nie przygotowałem się w ogóle do tego e, pieprzonego e, tego wywiadu.
No to fajnie, stary, zajebisty wywiad. Pozdrawiam Blaupunkt T V. Jestem Gural.
E,
To jest mój człowiek Wini. Siedzimy teraz, kurwa, tutaj in the Land Rover, up in this bitch, cruising. Jeździmy sobie niby.
hmm.
Nałóż tak w okna, żebyśmy sobie jeździli teraz. Dasz radę?
Słuchaj, nie wiem, no możemy się przejechać bardzo krótko, bo mamy jeszcze osiem minut, kurwa, pieprzone, nie?
Nie, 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 jedź, nie jedź, nie jedź. Nie, stary, nie, nie, bo mnie mówi zaraz.
Nie chcesz?
Samochody, telefony. Ja nie mam telefonu w ogóle, nie mam samochodu, nie mam domu w zasadzie, nie mam niczego, <laughs> kurwa, stary, jestem tu z wami.
Jesteś pustelnikiem trochę. A jak tam w ogóle z twoją rodzinką? Wszystko dobrze?
Bardzo dobrze.
Tak?
Tak.
Ile ty masz? Trzy córki?
Trzy, cu, y, dwóch, y, czekaj, bo nie, bo nie pamiętam. Rodzina moja jest zdrowa, stary, wszystko jest w porządku.
Mhm.
Y, I chwała Bogu, aleluja.
Okej. Okay. Jakieś, kurwa, przemyślenia na temat wychowywania dzieci w dzisiejszych...
Szereg przemyśleń, ale wiesz, właśnie to takie, to jest walka Godzilli z Mechagodzillą, po prostu. To są dwa zwalczające się wszechświaty dla mnie. To jest zderzenie dwóch galaktyk, nie?
Ale co, jedną galaktyką jesteś ty, drugą one, czy...
Nie, być w domu, luzować się z dzieciakami, a być w terenie i napierdalać koncerty, to jest zderzenie dwóch galaktyk.
Mhm. Mhm.
Każdy, kto gra, jest w trasie, zawsze, kurwa, musi jakoś w jakiś sposób, kurwa,
Słuchaj, a...
Nie jest, nie jest tak, że ten, nie jest tak, że e, czasami się e, nudzi ta zabawa z dziećmi, no bo dzieci są dziecinne, a ty jesteś stary i starsi ludzie lubią się inaczej, tak?
Zdemolowałem kilka kobiet, nagrał Waleńczuk, kurwa. Ja uważam, że ja uważam, że wszyscy są dziecinni. No.
Czyli masz jakieś...
Znaczy tylko dzieci są fajne i, i starzy ludzie. Dzieci i starzy ludzie.
Ale są, są fajni.
Rządzą. Ła, ła.
Czyli środek, <laughs> środek jest do dupy. <laughs>
Środek jest do wyjebania, stary. My jesteśmy w tym chujowym okresie, wiesz co chodzi.
Dobra. Słuchaj, wiesz co, zawsze, zawsze ten, zawsze napierdalam e, e, ten, z kolegami taką gadkę, więc nie wiem, może ty teraz żyjesz trochę serialami, kurna, oglądasz jakieś seriale, śledzisz coś w ogóle?
Jak będziemy starzy, to pogadamy. Przepraszam, bardzo mi przykro, ale w ogóle tego nie robię.
Nic?
<laughs> Kurwa nic.
Kurwa, żadnego fajnego serialu nie masz do polecenia?
Nic, nie mam telewizji w ogóle.
Ja, ale nie, no właśnie seriale oglądają ci, którzy nie mają telewizji, bo się ogląda na internecie zazwyczaj.
Aha. Nie oglądam nic na internecie, no bo nie mam telewizji, wiesz co chodzi.
Telewizora jako, kurwa, wyświetlacza nie masz?
Nie mam, nie mam też telefonu, tak odrestaurowuję, kurwa, swoje emocje, po prostu jak gdzieś, jak gdzieś wchodzę.
Ja pierdolę. A jakiś fajny patyk w lesie ostatnio widziałeś?
Tak, tak.
Opowiedz mi o nim.
Jadłem dobre jabłka dzisiaj na przykład, leśne, takie wielkie kurwy, przemrożone pierwszymi mrozami, rosnące na, na łące.
Tak? Mhm.
Zajebałem z dyskoteki w miejscowości Wiele, na krechę, kurwa, za kółkiem na Robocopa na szóstą rano.
Mhm.
Miałem jeszcze coś do załatwienia. Byłem w domu o godzinie jedenastej.
Mhm.
Coś zjedliśmy i poszliśmy na spacer do lasu z dzieciakami i znaleźliśmy mnóstwo zajebistych kijów, stary.
A wiewiórki?
Nie było akurat. Ale bywają, no bywają.
Nie było żadnej wiewiórki? Mhm.
I popro...
Ale rude czy bardziej mniej rude?
Rude z takimi czarniawymi kitami.
Kurwa mać, ale wypas. <laughs> Mógłbyś kiedyś taką przywieźć, kurwa, z Poznania? Bo ja ostatnio dawno nie widziałem żadnej wiewiórki w Szczecinie.
Wiesz co? Najfajniejsze wiewiórki widziałem w Wielkiej Brytanii, kurwa. Tam w parkach dla wszystkich naszych ludzi w Wielkiej Brytanii to jest blau kropka T V, Blau up in this bitch. Dla wszystkich naszych ludzi macie wyjebane wiewiórki w parkach, są wyjebane wiewiórki w Wielkiej Brytanii, stary. Jest ich dużo i żrą po prostu, kurwa, co im nie rzucisz, stary.
Tak?
Siano im rzucisz też zeżrą, kurwa. Co chodzi?
Słuchaj, a chociaż kurwa jakaś knajpa fajna jest w Poznaniu teraz nowa, czy kurwa po knajpach też nie chodzisz, tylko po lesie? <laughs> Tak.
<laughs> Jedzenie w sensie kupne. Ogólnie kupne jedzenie mi nie odpowiada, kurwa, nie?
Ja pierdolę, wiedziałem kurwa, że humus pewnie sobie robisz.
Znaczy, wiesz, z całym szacunkiem dla wielu znajomych naszych restauratorów, którzy robią dobre jedzenie, ostatnio naprawdę po prostu skupiam się na tym, żeby zjeść to, co jest do zjedzenia i po prostu, wiesz, <laughs> przetrwać, jakoś przetrwać.
Tylko energię, kurwa, bez, kurwa, bez, bez koncentrowania się na smaku.
<laughs> Eee, nie, koncentruję się na smakach właśnie, kurwa, koncentruję się na wibracjach, na energiach. <laughs>
No dobra, czyli kurwa, e, what you all about? About energia trochę
Nie, zagram za chwilę, zagram za chwilę koncert po prostu, wiesz co chodzi. Czuję to po prostu i tak gadam bez ładu i składu.
i tym się najesz.
Tym się trochę najem chyba, no.
Kurwa, no nie wiem, jakąś książkę, coś opowiedz coś ciekawego, bo kurwa, same nudy, no.
Czytam książkę, tak, yy, Albert Camus, Pierwszy człowiek.
Wiedziałem, że kurwa jesteś analogowy.
To jest jego ostatnia powieść, yy, której nie zdążył dokończyć, bo rozbił się samochodem i zginął w wypadku samochodowym.
Wziął i umarł?
Chociaż najnowsze teorie głoszą, ostatnio byłem na takim spotkaniu, gdzie ten aktor, Ferency, czytał fragmenty tej powieści, dlatego ją kupiłem w ogóle.
Mhm. Nie wiem, kto to jest Ferenc, ani ten gość. Nawet nie wiem, kto to jest, o którym mówisz.
Albert Camus, no taki pisarz francuski.
Mhm.
I w każdym razie pytasz, co czytam, więc czytam właśnie to, jaram się tym strasznie, w przedziale jest bang.
Okej. No. Dobra. E, a wyznajesz e, teorię Pierre'a
Albert.
de la Place? <laughs>
Nie zgadzam się z nią do końca, chociaż pewne elementy są mi bliskie.
Tak?
Tak.
A weź się przedstaw.
<laughs> Życie, flow, przepływ, wiesz co chodzi. Wszystko jest wszystkim.
Nie, właśnie nie o to chodzi.
Everything is everything. Taka była płyta Brand Nubian.
Słuchaj, ja ostatnio, ja ostatnio próbowałem się nauczyć, kurwa, weź zobacz, czy jest tu jakaś książka za tym.
Niezbędnik inteligenta, już widzę.
Jest, dawaj to, kurwa.
Który? O, mam to, mam to, mam to.
Masz to?
Tu jest parę...
Lubisz to? Fajne to są rzeczy.
Tu jest parę fajnych artykułów, mam to.
Słuchajcie, ja próbowałem się nauczyć pieprzonego nazwiska jakiegoś, kurwa, i...
Ale czytałem tu parę artykułów, akurat godnych uwagi jest i godnych polecenia.
Tak, ale nie, bo jest jeden, kurwa, który się okazało, że gościu wymyślił coś, co ja wymyśliłem, tylko on to wymyślił w chuj wcześniej.
A który?
Właśnie Pierre, e, tylko próbuję jego nazwisko e, teraz tutaj zbudować.
Le Train du Pain. Która jest godzina?
Mamy jeszcze trzy minuty.
Aha, okej, dobra.
Czekaj, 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 kurwa mać, bo przeszło już.
Blau. Utopie błyskawiczne stają się dziś rzeczywistością, zaś rzeczywistość staje się dystopią. Czy zatem jest sens wymyślać i do nich dążyć?
Wymalow- wymyślać nowe porządki i do nich dążyć?
Czy jest sens, drodzy telewidzowie?
Chuj wie.
Nie odpowiemy na to pytanie dziś, ale życzymy wam pomyślności w naszych dociekaniach.
Kurwa mać. O! Pierre Simon de la Place.
Pierre Simon de la Place, Blau.
Tak, zainteresowała mnie jego teoria.
To jest blau kropka T V, algorytm przyszłości.
Przeczytam ją, przeczytam ją. Cicho, słuchajcie teraz tego. E, skonstruował on między innymi ważny i ciekawy eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie demona, chodziło mu o komputer, tylko jeszcze nie wiedział, że takie coś będzie istnieć, który zna doskonale historię wszystkich cząstek istniejących we wszechświecie.
No. No.
Każde ich przeszłe położenie, szybkość, kierunek ruchu. Taka wszechwiedząca istota, istota powinna być w stanie, znając też obowiązujące prawa natury, obliczyć, czyli przewidzieć położenie każdej z cząstek w dowolnym momencie przyszłości.
Pełen determinizm. Czyli wszechświat, który sam sobie się śni. Tak.
Czyli, kurwa, nie mielibyśmy wpływu na nasze życie.
Pola manewru. Nie mieliśmy pola manewru. Wiesz co, jest mi to, jest mi to bliska teoria.
W ogóle, żadnego. A wiesz, co jej przeczy?
Wiem.
Co?
Wolna wola.
Teoria kwantowa.
Teoria kwantowa niczemu nie przeczy, bo jest tak ze wszechmiar ogarnialna, że możesz ją z każdej strony, kurwa, powiedzieć, że coś potwierdza, a czemuś zaprzecza.
Przeczy, bo kurwa... Właśnie nie jest, właśnie fizyka kwa... Nie, właśnie nie, właśnie kwi... fizyka kwantowa polega na tym, że kurna w fizyce klasycznej jesteś...
Kurwa, fizyka kwantowa się robi.
Tak, jesteś w fizyce e, klasycznej, jesteś w stanie obliczyć, rzucisz piłką i wiesz, gdzie ona wypadnie, a, a w kwantowej nie, jesteś tylko w stanie prawdopodobieństwo.
Aha. A w kwantowej nie.
I to jest kurwa ta rzecz, która daje nadzieję, że kurwa świat nie jest do przewidzenia, co jest okej, bo gdyby był do przewidzenia, byłoby beznadziejnie.
Determinista. Ale ja nie słucham, ale wiesz co, nauk, nauka porządza zygzakami jak wąż, stary, w różnych kierunkach i opowiada nam historię o tym wycinku rzeczywistości, który pokryła swoim ciałem, wiesz co chodzi, w niewielkim fragmencie. Yy, kwestia, kwestia takich rozkmin jak wierzę w coś, czy nie wierzę, nie jest dla mnie w ogóle przyczynkiem do rozkminiania nauki, czy w ogóle, wiesz, tego typu rozmowy logicznej, bo albo wierzę, albo nie wierzę, stary.
Nie wiem, ale brzmi to fajnie.
Mam wyjebane. Nauka jest yy, nauką, wiesz co chodzi. Weź to uszanuj.
Więc e, na tym chyba skończymy. Są wieże, e, większe wieże, mniejsze wieże i wieża w PiS.
To jest bla punkt T V, baby. Let's go.
PiS.
O.
Essa.
Fajny wywiad. Dobra, słuchajcie.
Kurwa, a jaki ma być? Masz